Hej. Nie wiem, czy wiecie, ale istnieje taka hipoteza, że słowa hokus pokus wzięły się od słów wypowiadanych przez księdza podczas przeistoczenia, czyli słów hoc est corpus meum, to jest ciało moje. I oczywiście nie wiadomo, na ile ta anegdota jest prawdziwa, na ile rzeczywiście stąd się biorą te słowa, ale myślę, że to jest dość dobre zobrazowanie tego, że dla całkiem sporej części ludzi, również ludzi wierzących, w czasie mszy dzieją się jakieś bliżej niesprecyzowane magiczne rzeczy. To znaczy nie potrafiliby za bardzo nawet opisać, o co w tym wszystkim chodzi. I to znaczy ja osobiście, prywatnie, od katolików słyszałem już absolutnie każdą możliwą opinię na temat tego, czym jest komunia, czym jest konsekrowana hostia, co się tam właściwie odbywa. I to od stwierdzeń, że to jest tylko i wyłącznie symbol i nic więcej, do stwierdzeń, że opłatek się fizycznie zmienia w ciało i krew, a nam się jedynie wydaje, że to nadal jest fizyczny opłatek, cokolwiek miałoby to znaczyć. Dlatego dziś sobie właśnie o tym pogadamy, co się właśnie według katolicyzmu dzieje w czasie mszy. I to wymaga krótkiego wstępu filozoficznego, ponieważ tak się składa, że bardzo dużo idei katolickich wywodzi się z pewnych konkretnych filozofii, które są na przykład dość stare i pochodzą z zupełnie innych realiów kulturowych niż nasze. Może tak być, że to, co na nich stoi, że tak powiem koncepcyjnie, jest bardzo nieoczywiste dla wielu dzisiejszych ludzi. A mianowicie, istnieje taki termin jak substancja. Substancja, oczywiście w innym znaczeniu niż na przykład substancja chemiczna, czy substancja, nie wiem, w fizyce, czy coś. To jest inne znaczenie tego słowa. Oznacza ono byt sam w sobie, realną istotę rzeczy. Tak? Coś, co nie jest materialne, tylko znajduje się niejako pod zestawem cech fizycznych. Jest to coś, co jest niezależne od cech tej rzeczy, tylko to jest coś, czemu przypisuje się te cechy. Tak jak mówię, to jest to byt sam w sobie, realna istota rzeczy. Co to właściwie znaczy? Jak to rozumieć, to najlepiej wyobraźmy sobie to na przykładzie. Więc wyobraźmy sobie, prawdopodobnie słyszeliście już tą anegdotę kiedyś, że statek Tezeusza wyrusza z Aten, tak, na rejs po Morzu Śródziemnym. I po drodze, podczas tego rejsu, stopniowo wymieniane są w nim wszystkie deski, tak, jakaś zgnije, jakaś odpadnie, coś tamtego, no i są nabierane nowe materiały do budowy tego statku i przez wiele lat, podczas gdy ten statek opływa Morze Śródziemne, w całości jest on wymieniany. Wszystkie deski w statku zostały wymienione i wszystkie jego elementy składowe zostały wymienione na nowe. I tak samo załoga, tak? Ktoś umarł, ktoś odszedł i dochodzą nowi ludzie i tak dalej, i tak dalej. Załoga również w całości została wymieniona, więc gdy wraca ten statek do Aten po latach, to wszystkie jego części składowe, wszystkie jego elementy są już inne niż takie, które były, gdy on wyruszał. Natomiast trzeba się kłócić, że to nadal jest ten sam statek. Znaczy istota, rzecz sama w sobie się nie zmieniła. Nawet nadal to jest ten sam statek, który wyruszył w określonym celu. Być może jakiś jego właściciel jest w Atenach, czeka na niego, to nadal on należy do niego, nadal powiedzmy ciążą na nim jakieś zobowiązania i tak dalej. Można rozumieć, że pomimo iż zmieniły się wszystkie elementy fizyczne, tak, wszystkie cechy fizyczne, wszystkie partykularne elementy materialne, że tak powiem, się zmieniły, to rzecz sama w sobie się nie zmieniła. I zanim ktoś pomyśli, że współcześni ludzie na pewno nie myślą w ten sposób, że dzisiaj się zainteresowani jesteśmy wyłącznie warstwą fizyczną, wyłącznie tym, co jest, że tak powiem, materialne, a reszta jest dla nas nieistotna, bo to są jakieś fanaberie filozoficzne, to zastanówmy się. Wyobraźmy sobie, że istnieją dwie gitary, identyczne, a przynajmniej nieodróżnialne, tak? Na tyle bliskie siebie, jak się tylko da, tylko że na jednej z nich grał Elvis Presley, a na drugiej nie. I pomimo iż nie ma fizycznie różnic, a przynajmniej nie ma istotnych różnic fizycznych między nimi, to czy nie sądzicie, że znalazłoby się jednak sporo osób, które zupełnie inaczej traktowałyby tą gitarę, na której grał Elvis Presley, od tej, na której nie grał? Załóżmy, nie wiem, ona jest wyczyszczona, tak? Nie ma tam DNA Elvisa czy czegoś, czy coś takiego, ale przez sam fakt czegoś, co właśnie nie ze względu na zestaw cech fizycznych tej gitary, bo on jest taki sam jak tej obok, tylko właśnie ze względu na coś innego, na coś, co nie zawiera się w zestawie cech fizycznych, bardzo wiele osób traktowałoby ją jednak inaczej. Więc jakby rozpoznając, że to nie jest ta sama, że jest coś więcej niż zestaw cech fizycznych w tym przedmiocie. Tak? I jak już to mniej więcej sobie wyjaśniliśmy, to wracamy do tematu tego, co katolicyzm twierdzi, że dzieje się w czasie mszy. A mianowicie Kościół katolicki zakłada, że podczas mszy, podczas przeistoczenia dokonuje się transsubstancjacja, czyli w sposób cudowny zmieniona zostaje substancja hostii. Substancja w tym znaczeniu, o którym mówiliśmy wcześniej. Rzecz sama w sobie. To znaczy, że jej prawdziwa istota rzeczy staje się ciałem Chrystusa, pomimo iż wszystkie cechy fizyczne się nie zmieniają, nadal posiada ten obiekt wszystkie cechy fizyczne opłatka, pomimo iż ta warstwa fizyczna jest taka sama, to prawdziwie, realnie staje się ono ciałem Chrystusa, ponieważ to coś, co jest, to coś, czemu przypisane są te cechy, się zmieniło. I oczywiście, jeśli tak jest, to nie da się tego w żaden sposób zaobserwować zmysłowo. Pod mikroskopem to jest dokładnie to samo. Zestaw cech fizycznych nie został zmieniony. I oczywiście rodzi się pytanie, skąd w ogóle wiadomo, że tak jest? Skoro nie możemy tego sprawdzić, to na jakiej podstawie mielibyśmy zakładać, że to się właśnie dzieje? No oczywiście prawidłowa odpowiedź na to pytanie jest taka, że można tak uznawać jedynie na podstawie tradycji i autorytetu, tak? Na przykład katolicy ufają, że gdy Jezus dokonał przeistoczenia na ostatniej wieczerzy i nakazał robić uczniom dalej to samo, to przekazał im pewne uprawnienia do robienia tego i w tym momencie za każdym razem, kiedy uczniowie Jezusa i te osoby, którym przekazali oni uprawnienia do robienia tego, gdy dokonują pewien rytuał, tak, to faktycznie się to dzieje. Dlatego też między innymi katolicy zakładają, że wyłącznie ksiądz może dokonać czegoś takiego, ponieważ ksiądz dostał te uprawnienia od biskupa, który dostał od innego biskupa i tak dalej, i tak dalej, cofając się w czasie, aż do apostołów, którzy przekazali to swoim następcom i tak dalej, i wcześniej do samego Jezusa. Oczywiście można nadmienić w tym temacie, że obecna nomenklatura, którą się używa do tego, została formalnie przyjęta na przykład dopiero w XIII wieku, ile dobrze pamiętam, na Soborze Laterańskim IV. Natomiast wcześniej, o ile rzeczywiście wierzono, że w hostii uobecnia się w jakiś sposób prawdziwe ciało Chrystusa, to tak jak w przypadku wielu, wielu elementów tradycji katolickiej były spory, jak to dokładnie opisać, jak to dokładnie wyjaśnić i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście to wyjaśnienie ma sens jedynie, gdy uznajesz autorytet Jezusa i autorytet Kościoła katolickiego, za pośrednictwem którego to wszystko otrzymujemy i tak dalej. To znaczy, jeżeli ktoś na przykład nie uznaje, nie widzi powodu, by uznawać autorytetu Kościoła w tym temacie, w temacie zapewniania tego wyjaśnienia, to oczywiście nie ma powodów, by wierzyć, że coś nadzwyczajnego się dzieje w trakcie przeistoczenia. No bo ponieważ nie ma, tak jak mówiliśmy, nie ma obserwowalnej naukowej czy jakiejkolwiek innej różnicy w tym temacie. Z tym, że oczywiście należy tak samo zaznaczyć, że tak samo nie ma powodów, by stwierdzać, że na pewno się tam nic nie dzieje, tak? Ponieważ jeśli faktycznie istnieje jakaś istota rzeczy, czy tam jakiś byt sam w sobie odnośnie obserwowalnych bytów, i jeżeli nie mamy zmysłowego dostępu do tej istoty rzeczy, no to jeśli by się coś tam działo, to nie można tego zbadać, więc tak samo nie da się tego wykluczyć całkowicie. Natomiast to też jest moim zdaniem bardzo dobry punkt, w którym widać, punkt, w którym można zwrócić uwagę na często, mam wrażenie, bezsensowne spory na tematy tego typu, ponieważ ponownie w mojej obserwacji czasem widuje się takie rzeczy, jak na przykład osoby niewierzące próbują przekonywać, że podczas przeistoczenia nie dzieje się nic nadzwyczajnego, nie ma żadnego powodu, by w to wierzyć i tak dalej, i tak dalej, tylko że oczywiście, że jeśli się nie uznaje tych podstaw, że tak powiem, tych podstaw filozoficzno-autorytatywnych nawet, że tak powiem, w tym temacie, to oczywiście, że nie ma powodu, by tak sądzić, natomiast jeśli ktoś je uznaje, no to jest to w jakiś sposób sformalizowane i jest to uzasadnione, aby tak właśnie uważać. To znaczy następują na przykład kłótnie o jakieś szczegóły, które stoją na bardzo konkretnych podstawach światopoglądowych i oczywistym jest, że dla osoby o innych podstawach światopoglądowych to, co zostało zbudowane na tych pierwszych podstawach, nie będzie miało sensu i oczywiście nie należy oczekiwać, że będzie to miało sens. Dodatkowo tak w ramach rozszerzenia takiego to też może być taka dobra, krótka okazja do przypomnienia tego w ogóle, czym są cuda z perspektywy katolickiej, tak? Ponieważ tak jak zaznaczyliśmy wcześniej, jeżeli ta przemiana następuje, to następuje ona w sposób cudowny. Więc przypominając pokrótce, na czym to polega z perspektywy katolickiej, czy nawet w ogóle szerzej chrześcijańskiej, i dla jasności to było szerzej rozjaśnianie w jednym ze starszych odcinków, do których link gdzieś tutaj będzie. Natomiast szybciutko przypominając, że jeśli cuda się wydarzają z perspektywy katolickiej, to nie są to zdarzenia, które łamią prawa fizyki. Absolutnie, to znaczy jeśli natura rzeczywiście, jeżeli natura może być zasilana wydarzeniami nie wynikającymi bezpośrednio z jej naturalnych procesów, to jest ona tak skonstruowana, aby pozwalać na to. Tak? To znaczy, to nie chodzi o łamanie, praw fizyki. Bo nawet nie bardzo wiemy, jak miałoby wyglądać łamanie praw fizyki. Nie wiem, ja tutaj stosuję taką analogię do zegara. Być może już kojarzycie z poprzednich odcinków, że wyobraźmy sobie zegar, tak? Zegar to jest pewien zamknięty system rządzący się konkretnymi prawami i czy można, czy będąc na zewnątrz zegara, jako zegarmistrz powiedzmy, tak, czy mógłbyś złamać prawa działania zegara? Na przykład prawem zegara jest to, że duża wskazówka porusza się szybciej niż mała, tak? Więc gdybyśmy chcieli na przykład złamać te prawa, czyli wziąć te dwie wskazówki i przesunąć je jednocześnie o stały obrót, to co by się stało? No znaczy, no, prawdopodobnie wyłamałyby się koła zębate w zegarze, bo zegar by się zepsuł. Więc co to znaczy w ogóle łamać prawa, że tak powiem, zegara w tym wypadku? Aczkolwiek jeżeli ktoś jest na zewnątrz zegara, na przykład zegarmistrzem, to być może mógłby na przykład zmienić godzinę na nim, tak? Przestawić na nim te wskazówki, zachowując, że tak powiem, tą relację obrotu między nimi, ponieważ i pomimo iż nie wynika to bezpośrednio z naturalnych, mogę tutaj chyba powiedzieć, mechanizmów działających w tym zegarze. I tak samo, jeżeli na przykład mamy skarbonkę, tak, wyobraźmy sobie, że mamy skarbonkę i wrzucamy do niej na wieczór wrzucamy do niej 4 złotówki, tak? No to wiemy, że wewnątrz skarbonki są 4 złote, tak? Natomiast jeżeli budzimy się rano, powiedzmy, otwieramy tę skarbonkę i okazuje się, że w środku są tylko 3 złotówki, to naszym najbliższym, pierwszym impulsem nie będzie, że orety, złamane zostały prawa arytmetyki, bo przecież 1 plus 1 plus 1 plus 1 powinno być 4, a tutaj jest 3, tylko naszym pierwszym domysłem będzie, że nie zostały złamane żadne prawa, tylko że ktoś tutaj był, tak? Że ktoś dodatkowy, ktoś zainterweniował, że tak powiem, w ten naturalny proces. I tak sobie raczej, to jest moim zdaniem lepszy sposób konceptualizowania sobie tego, niż wyobrażanie sobie, że następuje jakieś złamanie jakichkolwiek praw. Natomiast raz jeszcze odsyłam do tamtego starszego odcinka, gdzie jest to wyjaśnione, jak jest to realizowane nieco moim zdaniem lepiej. No i to tyle. Przypominam, że to jest kolejny odcinek serii, w którym konfrontujemy to, co katolicyzm faktycznie twierdzi na temat swojej religii z bardzo powszechnymi przekonaniami lub też brakiem przekonań, często wśród samych polskich katolików. Więc link do pozostałych odcinków tej serii też będzie gdzieś tam pod filmem. Jeżeli ktoś jest zainteresowany takimi rzeczami, to zapraszam. Jeżeli ktoś uważa, że innym osobom być może by się przydało rozjaśnienie kilku kwestii, zwłaszcza osobom, które się przypisują do tej idei, a być może nie do końca wiedzą, co w niej jest, to zapraszam również do dzielenia się z tym wszystkim. No i to tyle. Do usłyszenia. Hej. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.